They're not my concern.
Nie będę badał tych szczątków.
My assignment is the rear.
Interesuje mnie coś, co umieszczono z tyłu.
The back room. Well, I'm not sure what I was expecting, but it wasn't this.
Nie wiem, czego się spodziewałem, ale na pewno nie tego.
This is a whole carcass.
Całe ciało zwierzęcia.
If this creature could fly and breathe fire, then I don't have a theory anymore.
Jeśli ta istota latała i ziała ogniem, to nie mam już teorii, ale smoka.
I have a dragon. It's going to be at least another twenty-four hours before we can get it airlifted out, so I've got to work fast.
Do transportu przystąpimy za dwadzieścia cztery godziny. Trzeba pracować szybko.
Everything by the book and on the record.
Wszystko zgodnie z przepisami. Zaczynam prowadzić dziennik.
I start compiling a log. twelve oh five p m, June twenty-fifth.
dwudziestego piątego czerwca, godzina dwunasta pięć. Doktor Tanner i jego zespół zaczynają badać niezidentyfikowane zwierzę.
Doctor Tanner and team are forced to begin an immediate examination of an unidentified animal. Unidentified animal.
Niezidentyfikowane akurat.
Yeah, right. Still, I have to ask the questions.
Mimo wszystko muszę zadawać pytania.
Okay, sweetheart.
Dobrze.
What are you?
Kim jesteś?
I've got to let you tell me your story.
Opowiedz mi swoją historię.
The hide is scaly.
Skóra pokryta łuską.
It has a tail.
Ogon.
Now, both suggest that this is some sort of reptile, and yet there are two limbs visible ending with what appear to be talons.
To wskazuje na gada. Widać dwie kończyny, zakończone chyba pazurami.
The chest points toward clear function.
Klatka piersiowa jest potężna, silnie umięśniona.
It's heavily muscled, powerful. You'd see this on birds of prey like falcons and eagles.
Taka jak u ptaków drapieżnych, na przykład orłów.
Now, these are general characteristics.
To są cechy...
Characteristics of powered flight.
cechy stworzenia latającego.
Still, something doesn't add up.
Coś się jednak nie zgadza.
The creature looks too heavy to be supported by such small wings.
Zwierzę jest zbyt ciężkie, by uniosły je skrzydła.
They couldn't generate the kind of lift to get this animal off the ground.
Nie oderwałoby się od ziemi.
So how did you fly?
Jak latałeś?
Wing measurements give us a wingspan under twenty feet.
Zmierzyliśmy skrzydła. Rozpiętość sześć metrów. To za mało.
It's not enough. This creature looks built to fly.
Zwierzę powinno latać.
It's got all the parts, but at the moment they just don't add up.
Wszystko na to wskazuje, ale...
Estimated weight?
Coś tu nie gra.
I'm guessing nine hundred pounds, maybe nine fifty.
Szacowany ciężar? Jakieś czterysta kilogramów, może więcej.
He's not gonna like this.
Nie będziesz zadowolony.
Don't tell me.
Wiem, zły stosunek ciężaru do długości skrzydeł.
Wing to weight ratio is way out. Couldn't fly, right?
On nie mógł latać.
Okay, so how did you get off the ground?
Jak więc odrywałeś się od ziemi?
It's a challenge confronting our juvenile dragon as well.
Nasz młody smok stoi przed wielkim wyzwaniem.
His survival hinges on the ability to fly.
Nie przetrwa, jeśli nie nauczy się latać.
The injury his mother sustained in the fight with the T-Rex has proved mortal.
Rana, którą odniosła matka w walce z tyranozaurem, okazała się śmiertelna.
Infection and blood loss have finally taken their toll.
Samica zdechła z powodu zakażenia i utraty krwi.
After two days, her smell is already starting to attract scavengers.
Po dwóch dniach smród jej ciała zaczyna przyciągać padlinożerców.
For the moment, they're just pterosaurs, but who knows what other creatures may pick up the scent.
Na razie to tylko pterozaury, ale kto wie, jakie inne stworzenia jeszcze się zjawią?
His muscles and wings are fully developed, but untested.
Smok ma dobrze rozwinięte mięśnie i skrzydła, lecz jeszcze z nich nie korzystał.
The cue for young dragons to start flying is when their mothers push them to head out on their own.
Młode uczą się latania od matki. Nauka długo trwa.
It's not usually as sudden as this.
Ten smok stracił matkę w najgorszym momencie. Może nigdy nie poderwie się do lotu.
Our young dragon has lost his mother at a critical moment. He may never get off the ground.
Everything about you says you were built to fly.
Wydaje się, że powinieneś latać.
But could you?
Mylę się?
Internal scans show a massive heart, a good sign for flight.
Na zdjęciach widać duże serce. To dobry znak.
Those chest muscles would need large quantities of oxygen-rich blood.
Mięśnie klatki piersiowej na pewno potrzebowały dużo natlenowanej krwi.
Your bones are perfectly designed for flight, too.
Kości mają charakterystyczną budowę.
The internal structure is very specialized.
Ich wnętrze przypomina plaster miodu.
It's honeycombed. This lightweight structure I've seen before in birds.
Widziałem już takie kości u ptaków. Mocne, ale dość lekkie, by zwierzę mogło latać.
Their bones are strong, but still light enough for flight. But you're still too heavy.
Jednak ty jesteś za ciężki.
Come on, what's your secret?
Jaką skrywasz tajemnicę?
Hold on.
Zaraz.
There is something unusual inside the chest cavity.
Widzę coś niezwykłego w klatce piersiowej.
The image is too fuzzy. We don't have time to speculate.
Obraz jest zamazany. Nie ma czasu na domysły, trzeba zajrzeć do środka.
I'm going inside.
What are these leathery organs? They look like a second pair of lungs.
Co to za narządy? Wyglądają jak druga para płuc.
But there's no internal structure.
Są puste w środku.
Some kind of weird bladders, maybe?
Czyli to pęcherze?
What did they hold? Can you pass me a syringe, please?
Co w sobie kryją? Podajcie strzykawkę.
Thank you. Ah, it's gas.
Gaz.
Analysis, please.
Zbadaj go.
Dragons possess the most ingenious adaptation in the natural history of flight, an adaptation that our juvenile has yet to use.
Smoki są znakomicie przystosowane do latania. Mają cechę, z której teraz musi skorzystać nasz młodzik.
Unable to hunt, the young dragon exploits the only food available to him.
Smok nie umie jeszcze polować, więc żeruje jak się da.
Even in death, his mother may still help him to fly.
Nawet po śmierci matka pomaga mu przetrwać.
All creatures contain bacteria in their gut that help break down food that release metabolic byproducts, gas.
W przewodzie pokarmowym każdego zwierzęcia znajdują się bakterie ułatwiające trawienie. Zachodzą reakcje chemiczne, których produktem jest gaz.
But inside a dragon, there is a unique bacteria that produces a special gas, and unlike every other animal, it doesn't go to waste.
Bakterie w żołądku smoków są wyjątkowe. Wytwarzany przez nie gaz nie marnuje się, lecz trafia do dwóch pęcherzy lotnych.
This gas is channeled into the two storage chambers, the dragon's flight bladders. Alongside the superlight skeleton, they are the keys to flight.
Pęcherze te w połączeniu z lekkim szkieletem to klucz do latania.
Before it is ready, this young dragon's sophisticated flight system is about to be put to the test.
Skomplikowany system lotny młodego smoka zaraz zostanie poddany próbie.
While the pterosaurs wait their turn, a more dangerous creature has picked up the scent of his decomposing mother, an old male dragon.
Pterozaury czekają na swoją kolej. Zapach padliny przyciągnął też inne, znacznie groźniejsze zwierzę. Starego samca smoka.
Its broken horns and dull appearance betray a dragon at the end of his days, a survivor.
Połamane rogi i blizny świadczą, że smok przetrwał niejedną walkę.
And this is bad news for our juvenile.
To zła wiadomość dla młodzika.
These predators exist on nature's knife edge.
Życie smoka to ciągła walka o terytoria.
Constant territorial battles mean that male dragons rarely reach old age.
Samce rzadko dożywają starości.
This dragon is a nomad, scavenging for food.
Ten przywędrował z daleka, szukając pokarmu.
But given the choice, he'd prefer fresh meat.
Z pewnością wolałby świeże mięso.
And this time, our youngster's mother isn't there to save him.
Tym razem matka nie uratuje swojego potomka.
The old nomad closes with surprising speed.
Stary samiec zbliża się z zaskakującą prędkością.
The juvenile's only hope of survival is to get airborne.
Jeśli młodzik nie wzniesie się w powietrze, zginie.
Skład mieszanki gazowej.
Predominantly hydrogen.
Głównie wodór.
Hydrogen.
Wodór.
It's fourteen times less dense than air.
Czternastokrotnie rzadszy od powietrza.
It's odorless, colorless.
Bezbarwny, bezwonny.
You put hydrogen in a balloon, what happens?
Co się dzieje, gdy napełnisz balon wodorem?
It floats away, right?
Poleci w górę.
Cleverly, the juvenile heads for the trees.
Młodzik wbiega między drzewa.
The old male cannot fly here, and fire is too precious to waste.
Tam stary samiec nie może latać. Z pewnością nie zechce marnować cennego płomienia.
But the juvenile's still not out of the woods. Inside, his body is working overtime, heart beating, muscles pumping, hydrogen generated at a prodigious rate.
Młody smok nie jest jeszcze bezpieczny. Jego organizm pracuje na pełnych obrotach. Serce bije szybko, mięśnie się napinają, kumuluje się wodór.
But it still isn't enough.
Ale to jeszcze nie wystarczy.